Siema, z tej strony Ptachu i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. No i w tym odcinku powiem wam, jak znaleźć najlepsze dla siebie ustawienia, jeżeli zaczynacie grać na klawiaturze i myszce, albo po prostu zaczynacie, albo po tym jak przeszliście z pada na właśnie klawiaturę i myszkę. Jeżeli ten odcinek się wam spodobał, to miło będzie, jak zostawicie suba, łapkę w górę i dołączycie mojego Discorda, którego linka macie w opisie. No i nie przedłużając, zapraszam do oglądania. No tak jak sobie wejdziemy do gry, no to warto sobie na początek wejść po prostu na tryb kreatywny. Zaraz wam pokażę, co najpierw trzeba zrobić. I to chyba wam powie każda osoba, której się zapytacie, co warto zrobić, jak, jak przechodzicie z pada na klawiaturę i myszkę. O tym też mówiłem kiedyś w innym odcinku, ale pokażę wam to jeszcze raz i teraz dokładniej to może troszeczkę omówię. Warto jest przechodzić na klawiaturę i myszkę jeszcze zanim ustawicie sobie bindy, no to wpiszcie sobie w wyszukiwarkę na YouTubie, jak pobrać double movement. Jest o tym mnóstwo poradników, a na moim kanale akurat nie ma żadnego, dlatego nie odsyłam was do mojego filmu, po prostu wpiszcie i kogoś innego sobie zobaczcie poradnik. Jak chcecie ustawienia moje, jakie ja mam na Case to X input double movement i po prostu na tym double movemencie moje ustawienia się wyświetlają w tym momencie na ekranie. No i teraz jak już macie ten double movement, no to musicie sobie po prostu ustawić odpowiednie bindy. Zaraz powiem, na jakiej mapce to najlepiej robić, żeby sobie od razu je przetestować i jak coś, to po prostu je pozmieniać. Mapa, jak widzicie, nazywa się Prywatne Walki jeden v jeden B H E bez opóźnienia. Kod do niej macie tutaj, wyświetlam się teraz na ekranie. No i wchodzimy w mapkę i zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. No gra się rozpoczyna i tak dalej. Weźcie sobie jakieś bronie, nie wiem, takie jakie chcecie mieć ustawienie ekwipunku, po prostu sobie weźcie jakieś bronie tego, żeby były. Na razie tym, pod czym macie zbindowane defaultowo bronie, to je podnoście, co nie. Potem sobie ustawicie jak, jakbyście, jakbyście chcieli to mieć. No i też sobie wybierzcie sobie, jakie chcecie mieć ustawienie broni w ekwipunku. Ja na przykład mam takie zawsze, że najpierw mam pompa, potem P M, na końcu jest M K. Ewentualnie czasem jest pompa, a potem M K, różnie to bywa. Ale po prostu ja mam takie ustawienie ekwipunku, też sobie musicie pod siebie po prostu dobrać takie, jak chcecie mieć. No i teraz przechodzimy do bindów, które wam zaraz pomogę, mam nadzieję najlepiej jak umiem, dobrać odpowiednio. Jesteśmy w zakładce bindy. No i ja moje bindy akurat i tak, tak, tak samo wam polecam zrobić właśnie. Ściągnąłem sobie od jakiegoś proplayera, więc po prostu sobie wpis-, wpisujecie, nie wiem, ten jakiś wasz ulubiony proplayer. Ja akurat wziąłem swego czasu, bardzo lubiłem oglądać Benjyfishy'ego, to wziąłem sobie od Benjyfishy'ego jego bindy, które miał w, tym, w tamtym momencie. Tak, nie, nie do końca wszystko, nie do końca wszystko skopiowałem, ale te najważniejsze bindy sobie skopiowałem i po prostu pozmieniałem to, co mi się nie podobało, bo też trochę od kolegi brałem, trochę od Benjiego. No i sobie wziąłem na przykład, no zresztą, zresztą pokażę wam po prostu moje bindy. Dalsze już nie wiem aż tak do końca znaczenia, nawet nie będę tego pokazywać. I po prostu, jeżeli sobie weźmiecie te bindy jakieś proste, to najważniejsze jest te kilka pierwszych zakładek, potem sobie co najwyżej pozmieniacie i taki wam powiem, taki wzorzec dosyć prosty, że no naj, naj, najbardziej warto po prostu sobie ustawiać takie rzeczy jak na przykład y, użycie pod rolką w górę jest bardzo, bardzo taktycznym użyciem, pod rolką w jakąkolwiek stronę, po prostu pod scrollem, jest bardzo tak, taktycznym bindem, no bo po prostu możecie znacznie szybciej zbierać loot niż ktokolwiek inny. I zazwyczaj jak ja ląduję z kimś na skrzynce i my w tym samym czasie otwieramy tą skrzynkę, to zazwyczaj ja podnoszę pierwszy broń, tylko dzięki dlatego, że, że po prostu scrolluję scrollem do góry i, No i zbieram pierwszy ten lód, tego. No potem tutaj bindy pod pola broni ustawić sobie takie jak chcecie. Ja na przykład mam pod kciukiem, sobie ustawiam C, V, B i N, kolejne pola broni, a pompę mam pod Q, żeby mieć jak najbliżej tą pompę i jak najszybciej do niej dostęp, no to po prostu klikam tylko Q i mam pompę już. A zbierak pod jedynką, tak po prostu. I też jest git. Następnie podczas, podczas budowania warto shift, ja na przykład sobie dałem pod warto kucanie sobie dać na przykład pod shiftem albo pod kontrolem, zależy jak jesteście przyzwyczajeni z innych gier, a jak nie jesteście z żadnej, to najbardziej wam polecam w sumie mieć pod shiftem po prostu. No a ścianę tak jeszcze wam powiem potem dlaczego, ale po prostu warto mieć ścianę na jednym przycisku bocznym, schody na drugim przycisku bocznym. No i potem zostają jeszcze dwa fragmenty budowli, no to podłoga pod to, pod co wam pasuje. Mi akurat pasowało pod F, więc dałem sobie pod F. A dach sobie dałem pod kapslokiem, żeby mieć pod innym palcem, żeby mieć każdy fragment budowli pod innym palcem, żeby mi się po prostu nic nie, nie myliło i nie, nie gryzło ze sobą, w sensie, że wiecie, że chcę kliknąć pod podłogę i zaraz na przykład daszek, no to bym musiał, wiecie, jednym palcem, a tak to dwa palce jednocześnie praktycznie klikam, też to działa, więc jest to po prostu znacznie skuteczniejszy, szybszy sposób. No pułapka nie ma takiego znaczenia, bo teraz tylko launchpady są, ale też gdzieś blisko sobie ustawcie. Tutaj nie ma aż takich rzeczy. Ja na przykład nawet naprawy nie mam zbindowanej ani ulepszenia, bo tego nie używam. I teraz też bardzo kolejna ważna rzecz, to jest to, aby drugi, drugi kierunek scrollowania po prostu zbindować sobie tak, żeby móc automatycznie w jednej sekundzie praktycznie sobie zreedytować ścianę. To jest posiadanie edycji elementu budowli jako drugi bind, mysz rolka w którąś stronę i tą samą stronę też wyzerowanie edycji budowli. I po prostu zaraz wam to pokażę, jak to działa, bo już teraz wam wszystko pokazałem tak mniej więcej. Teraz jak sobie zedytujecie coś, to potem ja tylko robię tak, scrolluję se i mi się to od, od, o jeden nie edytować. Po prostu bardzo łatwy sposób na edytowanie rzeczy to jest pod tym scrollem. No i tyle z tematu. Też jedną ważną rzeczą jest to, że niektórzy ludzie mówią, że, że niby łatwiej jest się nauczyć grając na takim ustawieniu tutaj jednym, którego w sumie nic o nim nie wspomniałem, a też jest warto go użyć. Potwierdzaj edycję przy puszczeniu wyłączone, bo na początku będzie wam trudno, może przez chwilę się tego nauczyć, aby kliknąć przed i po yy, włączeniu edycji, jakby w sensie, żeby najpierw musisz kliknąć, żeby włączyć edycję, a potem kliknąć, żeby ją potwierdzić, ale uwierzcie mi, że przy, w przyszłości wam się to przyda, bo po prostu nie będziecie musieli tego od nowa uczyć, a według mnie i według też wielu prosów, jak patrzyłem, ja nie jestem prosem, co nie, ale według wielu prosów i według też mnie, który jest po prostu zwykłym youtuberem, no to po prostu jest to znacznie bardziej skillowe używanie tego ustawienia, ponieważ możecie sobie na przykład zrobić tak, teraz zedytujecie, puści, puści, puściłem już lewy przycisk myszki, mogę się teraz schować gdzieś albo coś i już mieć, już od razu zaraz przygotować sobie pompę. Tak, pompa i tak, a tak jakby ktoś miał potwierdzanie, to musiał cały czas trzymać lewy przycisk myszy, a nic nie musiałem trzymać, jest znacznie wygodniej i łatwiej. Po prostu zobaczcie sobie, większość pro playerów teraz gra tak, że ma wyłączone to ustawienie i tak wam też polecam zrobić.
Jak już macie zrobione teraz bindy, to teraz pora zająć się też czułościami, bo też są dosyć ważne. Po pierwsze polecam wam wejść sobie tutaj w ustawienia czułości, no i popatrzeć sobie mniej więcej też na filmikach, które wcześniej wyszukaliście, szukając bindów pro playerów, popatrzeć też, jakie oni mają czułości. I jeżeli gra się na dobrym momencie, to też wam pewnie to powiedzą, ale teraz ja wam też powiem, że warto mieć, trzeba mieć wyłączone ignorowanie sygnału z pada, a włączone ustawienie trwale myszki jako sposób sterowania. No i też tutaj czułości sobie dostosujecie takie, jak mają tam ci prosić czy coś i potem tylko je trochę zmniejszacie lub zwiększacie, zależy od tego, jak wam się będzie grało, po prostu tak, żeby wam było wygodnie. No i też jak patrzycie na czułości, to warto też sprawdzić, jakie pros ma D P I i wy też sprawdźcie, jakie macie D P I. Jest to dosyć proste, wystarczy spojrzeć, jakiej firmy macie myszkę, trzeba otworzyć aplikację tej myszki, no i tam wszystko będziecie mieli pokazane. Zaraz tu zresztą zaprezentuję. Ja mam akurat myszkę SteelSeries Prime Mini, tak jak widzicie, miałem też Rivala, ale to jest moja stara myszka, a teraz mam Prime Mini. Wchodzimy sobie w tą myszkę po prostu tutaj. Mam całe tutaj ustawienie jakiejś jasności, jakieś coś tam. W każdym razie tutaj mamy, ile mamy D P I. Polecam wam, jak gracie po prostu na jednym, na jednym D P I sobie usunąć pozostałe, bo zazwyczaj tutaj defaultowo jest ich kilka więcej. Polecam sobie zostawić tylko to swoje osiemset D P I i resztę mieć wyłączone. Polecam zostawić sobie tylko jedno D P I, bo na myszce możecie mieć przycisk do zmieniania go, potem możecie go przez przypadek kliknąć, nawet nie wiedząc i tak dalej. No w każdym razie polecam po prostu wiedzieć, jakie macie D P I, jest to łatwo sprawdzić. No i w aplikacji zapisujecie swoje D P I, zazwyczaj większość osób ma osiemset, tak jak ja. No i sobie wyłączacie aplikację i w Fortnite ustawiacie sobie też czułości. Jak już macie ustawione te czułości, no to teraz pora je przetestować, bindy i czułości, wszystko. Polecam zrobić kilka jakichś dziewięćdziesiątek, wiecie, coś tego typu. Może nie aż tripla, co nie, ale zacząć sobie na przykład, nie wiem, pojedynczy edit, potem podwójny. Po prostu zacząć robić sobie powolutku dziewięćdziesiąteczki w taką stronę, w taką. No też uważać właśnie na takie coś, bo to też się często dzieje na początku. Potem też wam się tak może dziać, jak jesteście bambikami. Robić sobie kilka dziewięćdziesiątek zwykłych, tak powolutku, potem coraz szybciej. Potem w ogóle robić tylko dziewięćdziesiątki pod rząd na przykład. Potem jakieś, jakieś rampy, podojeżdżać sobie kogoś, tylko to już jest wyższa technika. Najpierw polecam wam same schodki i na przykład tak, same schodki, podłoga ściana, schodki, podłoga ściana. Dosyć proste, więc to myślę, że jest szybkie do wyuczenia. Potem na przykład spróbować sobie podwójne. Ja chyba tego nawet nie wiem, bo nigdy się tego nie nauczyłem za bardzo. Nie, jednak umiem w większości. No. Po prostu warto się to tak opanować, bo to łatwo wam pomoże zapamiętać, jakie macie przyciski zbindowane, jaki przycisk wam nie odpowiada, albo jakaś czułość. Wchodzicie ustawienia, zmieniacie wyższy, niższy, trochę wyższy, trochę niższy. Tutaj jakiś jeden guzik w dół, w górę, coś pozmieniać, przycisk edycji, cokolwiek. Zmieniacie, jak on nie pasuje i tyle. Też potem już wiecie, bardziej zaawansowany to jest taki ramp rush. Poczekajcie, muszę, muszę go zrobić w ogóle, o. To jest chyba jeden z bardziej zaawansowanych. Jeszcze potem jest podwójny taki.
No ja się nawet na nim zacinam, bo go dawno nie robiłem. No w każdym razie warto też to poćwiczyć po prostu, bo to się może przydać i też pomaga łatwo zapamiętać, pod czym macie co zbindowane, żeby wyćwiczyć pamięć mięśniową. I nie bójcie się na początku spojrzeć na tę klawiaturę, na to jakie macie bindy, bo naprawdę chyba każdy jak zaczynał grać, to patrzył na to, gdzie ma jakąś ścianę, gdzie ma podłogę. No to jest nieodłączny element po prostu, jak się zaczyna grać. Jak już sobie zrobicie, tutaj ogarniecie te bindy, tak mniej więcej, żeby wam odpowiadały i te czułości też, to polecam wam sobie spróbować na jakichś Realistic one v one'ach, albo Realistic Box, albo Boxach one v one, coś tego typu, tego typu mapki takie do pojedynku po prostu z jakimiś randomami, albo ze znajomym, który też wiecie, że nie jest zbyt dobry, żeby się przetestować, może tam też coś skorygować, jeszcze jakbyście zauważyli, że cały czas popełniacie jakiś błąd, albo po prostu wyćwiczyć, wyćwiczyć dany bind lub czułość, albo znowu zmienić, jak wam coś nie odpowiada. Jak zaczynałem nagrywać ten odcinek, to myślałem, że w tym odcinku przedstawię wam kilka porad, które będą skierowane do osób, które właśnie przeszły na klawiaturę i myszkę, albo po prostu zaczynają na niej grać. Ale podczas montażu już widzę, że mam dziesięć minut, więc po prostu wiem, że się nie wyrobię w takim w miarę normalnym czasie odcinkowym z upakowaniem tych wszystkich porad, więc po prostu podzielę go na dwie części. Jeżeli chcecie, aby pojawiła się druga część, gdzie będą inne porady na temat przechodzenia z pada na klawiaturę i myszkę, albo zaczynania grania na klawiaturze i myszce, no to zostawcie łapkę w górę pod odcinkiem i suba na kanale. No a w tym odcinku to było na tyle. Miłego dnia i naura!